Dziwnie wygląda.
Dzi- dzisiaj nagrywamy filmik. Oliver jest bez twarzy. Zapomnieliśmy o nagrywaniu i mamy już tu taki mały, mały domek.
Przerywa coś.
Co przerywa?
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie mogę nawet wziąć kanapy. Super.
Ja, Igor, Igor podejrzewam, że zginie.
Czemu ja? A może ty?
Chłopie, coś ty zrobił. Chłop może w szoku jest.
Co jest grane?
Sio.
Oliver, chodź na chwilę do domku.
Idę. Czemu ty jesteś w podłodze?
Nie wiem. Uratuj mnie. Help me.
Chłopie, coś ty zrobił!
Podnieś tego rekina. Aaaa! Aaaa!
Co się dzieje z tobą?
Ja miałem, ja miałem jakiś wybuch. I jak ten filmik będziesz oglądał, to zobaczysz. Znowu jestem w podłodze.
Chłopie, coś ty zrobił! Chłopie, coś ty... Zabierz tego rekina lepiej.
Aaaa! Ej, help me! Jestem pod mapą! O, okej.
No, Igor!
Ej, czemu jestem z tobą? Co?
Co się tutaj dzieje z tą grą nie tak?
<laughs> Co to tak się dzieje? O, o. No nie mogę!
Chłopie, coś ty zrobił!
Nie mogę się ruszać!
No co jest? <laughs> Nie tak! Czy my jesteśmy, czy my jesteśmy w jednym ciele?
A, help me! Help me!
Co tu się odwaliło?
Nie wiem! Help me!
Ej, Igor, wychodzimy i wchodzimy?
Nie, bo mamy nagrywanie.
No chłopie, coś ty zrobił. To może zginmy. Zginmy przy pomocy komendy.
Okej.
Ej, bo ja też zginąłem, jeśli ty kliknąłeś.
I nie gadaj, że będziemy ze sobą.
Okej, jesteśmy osobno.
A ja nie mogę się zrespić.
Fajnie by było, gdybyś mi zagwizdnął.
Nie mogę się zrespić. Klikam reset.
Co?
Kli, kli, klikam reset i nie mogę.
Igor, przerywa mocno.
Ja nie wiem, nie mogę.
Nie możesz się zjeść.
O, widzowie, kończymy sobie nagrywanie. Filmik trzyminutowy.